Blaskiem słońca rozpromieniał się ten dzień. Wypiękniały miejsca, które dobrze znam. Gdzieś pod lasem na polanie znajdę cień. Zagram sobie na gitarze tak. Zaczarowany świat, radosny świat, kraina pięknych snów i marzeń. Zaczarowany świat, fantazji świat, niech każdy z nas go w sercu ma. Zaczarowany świat, radosny świat, kraina pięknych snów i marzeń. Zaczarowany świat, fantazji świat, niech każdy z nas go w sercu ma. Chciałbym spędzać wolne chwile tu co dnia, włóczyć się beztrosko jak za dawnych lat, znaleźć ciszę z dala gdzieś od wielkich miast, słuchać pieśni, którą nuci wiatr. Zaczarowany świat, radosny świat, kraina pięknych snów i marzeń. Zaczarowany świat, fantazji świat, niech każdy z nas go w sercu ma. Zaczarowany świat, radosny świat, kraina pięknych snów i marzeń. Zaczarowany świat, fantazji świat, niech każdy z nas go w sercu ma. Zaczarowany świat, radosny świat, kraina pięknych snów i marzeń. Zaczarowany świat, fantazji Świat, niech każdy z nas go w sercu ma. Zaczarowany świat, radosny świat, kraina pięknych snów i marzeń. Zaczarowany świat, fantazji świat, niech każdy z nas go w sercu ma. Blaskiem słońca rozpromieniał się ten dzień. Wypiękniały miejsca, które dobrze znam. Gdzieś pod lasem na polanie znajdę cień. Zagram sobie na gitarze tak. Zaczarowany świat, radosny świat, kraina pięknych snów i marzeń. Zaczarowany.
Nowa Ruda-Słupiec znajduje się przy wieży byłej kopalni węgla. Kopalnia ta już jest nieczynna, ale w tej wieży znajduje się ściana wspinaczkowa i tutaj chętni pod okiem instruktorów uczą się wspinaczki. Będę chciał nagrać filmy z treningów, z tej wspinaczki, jaka odbywa się właśnie tutaj w tej wieży. Oto ta wieża. Prawdopodobnie jest to jedna z najwyższych wież kopalnianych w Europie. Otoczenie wieży.
Jest dzisiaj mglisty dzień i ta część filmu może być niezbyt ostra. Znajduję się w tej chwili przy ściance wspinaczkowej w zarządzie CTS. Mój kolega Janusz opowie tutaj coś na temat tej wieży, na temat wspinaczki, jak to z tą wieżą było i jak się stało, że stała się teraz ścianką wspinaczkową. Oto Janusz.
A więc tutaj ja tu kiedyś pracowałem na tym szybie jako sygnalista. No i później przerobili ten szyb, szukali, co by zrobić z tym szybem wielkim i zrobili wieżę wspinaczkową wewnętrzną i zewnętrzną. O długości ściany wewnętrznej jest 58 metrów, wewnętrzna jest troszkę mniejsza i właśnie tutaj oprowadzę kolegę, pokażę. Za chwilę ten pan instruktor zejdzie, tam coś robi i będziemy, i spróbuję się spiąć na kawałek parę metrów do góry i będzie mnie kolega nagrywał. No. A tutaj mówię, teraz pokażemy może było kiedyś wejście do opuszczania materiału z tej strony odbywało się do szybu na dół. To się nazywał zrąb kiedyś tutaj. Na pierwszym piętrze były taśmociąg, który przychodził, wsypywał się z kubłów na taśmę i przechodził taśmociągiem na płuczkę pomostami. Tych pomostów już teraz nie ma, zostały wyburzone. To tylko został sam szyb. No i tu była płuczka, przeróbka węgla. I wszystko się odbywało tym taśmociągiem, szło na płuczkę i przychodził kamień też, jak z tej puszki przychodził kamień zmielony, który służył do zasypywania chodników ziemią. Tutaj pokażę, w którym miejscu była. Tutaj miał być spuszczany na dół gaz. Na szóstym poziomie miał się znajdować zbiornik gazu. Tutaj firma z Górnego Śląska zamontowała trzy rury. W jednym miał być spuszczony gaz, na dół wpuszczany. Ostatnio miał być wyciągany do góry na potrzeby tej Słupca, a środkowa rura miała być jako rura, w której miała się znajdować pompa głębinowa, sprowadzona gdzieś tam z Ameryki czy z Kanady. Ona miała służyć, gdyby się na dole pompa zepsuła, to do góry tą pompę wyciągali powrotem, naprawiali i spuszczali na dół. Takie były plany, ale do tego nie doszło nigdy. Teraz tylko zamontowali, zabetonowali, no i jest co jest. Tutaj zrobili tą wieżę wspinaczkową.
Więc wysokość ściany wspinaczkowej, może jeszcze przypomnieć, jaka jest jej długość, wysokość tej ściany?
Tutaj piszą, że jest 58 metrów. To jest podobno najwyższa w Europie, tak mówią. No nie wiem, czy tam gdzieś indziej jeszcze było.
Ja też tak słyszałem, że jest jedna z najwyższych, czy najwyższa w Europie.
A tu obchodzimy szybko, tutaj tymi drzwiami, tutaj się znajdowały warsztaty przyszybowe, ślusarskie, a tam dalej w głębi drzwi były do windy, winda była na 10. piętro, na 9. właściwie. I były też schody, które schody są czynne do dzisiaj, ale winda to nie wiadomo, bo tam trzeba konserwacji, a teraz nikt tego nie konserwuje, bo tam nikt do góry nie wyjeżdża chyba, bo ci, co byli pracownicy, to oni wychodzili na pewno na schodach. Nie wiem, jak tutaj było, ale tak mi się wydaje. No. W wieży wspinaczkowej znajdowały się warsztaty ślusarskie, elektryczne, właśnie do obsługi tego szybu. I nadszybia i podszybia. Tam tylko została nam tylko kotłownia, która ogrzewa cały Słupiec. I tylko z tej budowli, co przedtem była kotłownia, płuczka, płuczki już nie ma ani śladu, tylko została kotłownia.
Czy ta kotłownia też obsługiwała kiedyś kopalnię?
Tak, to była Słupiec i kopalnia, wszystko to była jedna kotłownia.
Aha, rozumiem.
Tu były warsztaty dawniej też, tylko niektóre zostały powyburzane, bo to już wiadomo, tutaj już tyle lat już było.
A teraz widzę, że dosyć fajny parking tutaj jest, prawda? Taki plac przygotowany.
Tak, tak. Tu zrobili dla tych, którzy... A jeszcze jedna może wzmianka, to, że tutaj oni jak budowali tą ściankę wspinaczkową, powinni zrobić jakąś zasłonę taką, żeby w zimie, ewentualnie jesienią późną, gdy jest zimno, już w ręce marzną, żeby można było po prostu wspinać się, bo tak, bo ona w zimie będzie nieczynna, a mogłaby być czynna, żeby po prostu wykorzystać tą rzekę.
Faktycznie.
Zrobili.
Jakiś nawiew może troszeczkę ciepłego powietrza.
Tak, i żeby był nawiew od dołu i żeby była ścianka, żeby można było, żeby to można było zasunąć i żeby można było w środku spinać. Tu ludzie po prostu przyjeżdżają, niektórzy nawet i Czesi, i dziwują się, że takie coś pięknego zrobili i nie jest, można powiedzieć, wykończone, dlatego że nie ma zasłony i nie ma ogrzewania. I oni tu w zimie nie będą przyjeżdżać, a chcieliby. No ale trudno.
I byłaby przez to, prawda, Nowa Ruda Słupiec bardziej atrakcyjna o każdej porze.
Tak. I mało tam u nich, i tam właśnie w Czechach mało jest reklamowana, także oni tylko wiedzą przez kogoś. To mało tak, że oni szukają gdzieś tam, no przyjechali, no zobaczyli, mówią, że fajne to jest, ale powinno być troszkę jeszcze, można powiedzieć, wykończone, bo tyle pieniędzy, co dali na to.
Od kiedy to jest czynna? Kiedy zrobiono z tego przeróbka, kiedy była z wieży kopalnianej na ścianę wspinaczkową?
Ja tam to nie mam, tam będzie pisało, ja nie powiem dokładnie, bo nie będę tam spróbuję na tablicy.
Aha, to zobaczymy później, to nie jest takie istotne.
Tam jest ta cała jest
Ściana wspinaczkowa i mam przyjemność przedstawić instruktora Marcina Skrzypińskiego, który opowie o swojej pracy i o tym, kto tutaj przychodzi i jak się odbywają tutaj zajęcia, które on prowadzi.
Dzień dobry, nazywam się Marcin Skrzypiński, pracuję jako instruktor na ścianie wspinaczkowej w Nowej Rudzie. Mamy w sumie sekcje wspinaczkowe dla młodzieży. Jest limit wiekowy od 12 do 18 roku życia dla osób, które chcą uczestniczyć tutaj w zajęciach. Osoby, które ukończyły 18 rok życia, mogą przychodzić samodzielnie korzystać ze ściany, trenować. Mają do dyspozycji wewnętrzną ścianę wspinaczkową. Można tam jeszcze z tyłu przewieszoną część pokazać.
To jest ta część przewieszona, ta skośna, tak?
Dokładnie.
O, to już bardziej...
Tak, część przewieszona z dachem, który wychyla się 8 metrów. Wysokość tej wewnętrznej ściany wspinaczkowej jest to 20 metrów. Na tej 20-metrowej ścianie mamy 6 linii wspinaczkowych, na których są ułożone drogi o zróżnicowanej trudności, od takich łatwych czwórek dla początkujących, po bardziej wymagające o sportowym poziomie. Na zewnętrznej stronie budynku mamy dużą 60-metrową ścianę. Jest ona podzielona na 3 etapy, na 3 wyciągi. Można trenować tam wspinanie wielowyciągowe, tak jak w górach, załóżmy w Tatrach, Alpach.
Ja może jeszcze pokażę tutaj, bo tutaj widzę jest oznaczone, prawda?
Tak, to są wyceny naszych dróg. Szara oznacza kolor chwytów, po których się poruszamy, a cyfry oznaczają w skali trudności krakowskiej jej wycenę.
I następna tutaj jest czerwona.
No załóżmy, czerwona 5+ dla osób, które przeszły już ten etap taki początkujący, zaczynają się wspinać. To jest droga o odpowiednim poziomie. Długość tej drogi, tak jak mówiłem, 20 metrów. Można się wspinać na tak zwaną wędkę, czyli z asekuracją górną, używając tych lin, które są u nas zawieszone, lub korzystając z lin dynamicznych, które udostępniamy, wspinając się po tych ekspresach, które są zawieszone na ścianie, tak jak robią to prawdziwi wspinacze.
Czyli tutaj wszystko jest bardzo fachowo, pięknie, prawda? I można się wiele nauczyć.
Tak, sprzęt posiadamy, robimy szkolenia. W każdą środę można zapisać się na darmowe szkolenia z asekuracji górnej. Od godziny 10 do godziny 18 co 2 godziny jest to szkolenie. Czyli od 10 do 12, od 12 do 14. Są takie szkolenia, można przyjść, nauczyć się po to, żeby samodzielnie korzystać ze ściany. Jedyne ograniczenie, trzeba mieć ukończony 16 rok życia, żeby samodzielnie tutaj asekurować.
I może pan mi tu zrobić, może zrobić mi tutaj.
A za chwilę właśnie Janusz się przebiera i będzie próbował swoich sił na ściance wspinaczkowej. Instruktor tutaj go odpowiednio przygotowuje i zobaczymy, co się będzie działo.
Idziemy.
Ściągnę kurtkę, bo to będzie nie potrzeba. Nie gorąco nie jest, ale...
To zrobi się ciepło.
No.
Janusz to odważny facet, bo jeździ rowerem i to dużo, a oprócz tego popróbuje swoich sił właśnie tutaj, pod okiem wytrawnego instruktora, wypróbuje swoich sił na ściance wspinaczkowej.
Zakładamy jak spodnie. Śmiało do góry. Wyżej, nad biodra.
Tak, żeby tu nie było fałdu.
I nogawki wyżej tak samo.
Tak, dobrze.
Ja pomogę. Pozapinam. Jeśli będzie za mocno, proszę powiedzieć, ale za lekko też nie może być.
Dobrze, dobrze, nie jest tak. Nie jest za mocno.
Dobra.
I już się zaczyna.
Palce są, to są rowerowe, ale będzie ok.
Ostatni instruktaż i zaraz do dzieła.
Będzie pan się wspinał w zacięciu, czyli w tym rogu.
Tak, dobrze.
Cały ciężar ciała opiera pan na nogach. Nie podciągamy się na rękach jak na drążku. Ja pokażę. Korzystamy z obu ścian jednocześnie. Opierając ciężar ciała na nogach po to, żeby mieć wolne ręce.
Mhm. Tak.
I po kolei przekładamy nogi, ręce wyżej, idąc do góry. Zawsze szeroko na nogach. Ja pana przywiążę.
Mhm.
Przyasekuruję, będzie pan się spinał z asekuracją górną, więc nie ma żadnych konsekwencji odpadnięcia.
Ja mówię, że ja jeszcze nigdy po takiej ściance nie chodziłem z liną asekuracją, także to dla mnie to jest pierwsze.
Pomoże mi pan przełożyć linę. Od góry tutaj. Przekładamy.
Przez to?
Tak. I tu pomiędzy musi wyjść. Od ciała i do mnie.
Znaczy od tego? Tak. W tą na otworek, tak?
Mhm.
Dobrze.
Dokładnie. I wiążemy. Przesunąć. Odpowiednia długość liny. Jeszcze nie idziemy. Ja powiem, kiedy można.
Tak, tak, dobrze, dobrze, nie ma sprawy.
I śmiało.
Już?
Tak, może pan iść. Ważną jeszcze rzeczą jest, nie łapiemy się tych metalowych elementów, które wiszą na ścianie. Korzystamy tylko z chwytów i stopni. Ja będę podpowiadał. Szeroko na nogach i proszę się nie bać tych małych stopni. Proste nogi. Prostujemy. Jest to taka forma skomplikowanej drabiny. Szeroko na nogach. Nie wciskamy się w ten róg, tylko wręcz przeciwnie.
Szeroko.
Spiderman. O, już wysoko.
No jeszcze troszkę.
A za Zapiąć to czy nie?
Patrzcie się, młodzieży, co
Nie trzeba.
Nie, właśnie tego nie ruszamy.
facet w zaawansowanym już wieku potrafi. I zamiast przy komputerach zapraszamy na ściankę. Komputery też są potrzebne, ale ścianka lub inny sport bardziej.
Zabrakło mi już tego.
Podpieramy nogę. Proszę się skupić na nogach. Nie na rękach, tylko wręcz przeciwnie. Cały czas skupiamy się na nogach, a ręce zawsze coś znajdą. Najważniejsze, żeby nogi miały podparcie. Dobrze.
Kurczę, ale sprytny i silny.
O, jest. Silny, sprawny.
Silny, no chłopisko jeździ rowerem. Cały czas aktywny.
Ważne jest też, żeby zapanować nad strachem, żeby się nie bać.
Tak, tak. Nie mieć lęku wysokości. Janusz, do wojsk specjalnych ciebie musimy wysłać.
Może z większej perspektywy będzie go widać. Światło.
Troszeczkę światło niekorzystnie mi tutaj, bardzo mi tu niekorzystnie działa, bo takie jakieś prześwietlenia, przebicia, a dalej tło ciemne.
Tak, światło jest niekorzystne. Zapraszam pana na górę i z góry nagrywać. <laughs>
To znaczy się <laughs> samemu wyjść, tak?
Tak, trzeba by wejść na górę.
No właśnie, właśnie.
To może będę już zjeżdżał.
Dobrze, ma pan blok, proszę usiąść.
Tak.
Puszczamy wszystko, można się złapać za linę, która idzie do ciała.
Już?
Plecy do tyłu, nogi troszkę szerzej.
Proszę?
Stopy na ścianę, plecy do tyłu. Trzeba się do tyłu przechylić, żeby równowagę złapać. I ja opuszczam.
Dobra.
Bardziej do tyłu.
Ale już
I stopy na ścianę, nie kolana. Stopy. O, i szerzej nogi. Szerzej, lekko ugięte.
Przekładamy nogi, możemy się lekko odbijać.
Czyli zaliczył Janusz dosyć sporą wysokość, prawda?
Tak. Jak na pierwszy raz na rozgrzewkę.
Nigdy, nigdy tak wysoko jeszcze nie byłem. <laughs>
<laughs> Brawo!
Stajemy na nogach.
Tak trzymać!
Ach, ale już czułem na rękach.
Jak wrażenia?
Super!
Niesamowite.
Bez rozgrzewki, prawda? I tyle. I taka wysokość. Gratuluję.
To ile tam było metrów do tego miejsca?
No 8, 10, 12, może troszkę wyżej. Ciężko tak określić, nie mamy podzielone to na metry, ale powiedzmy, że 3/4 wysokości było pokonane.
No.
Bez treningu.
Bez treningu. Tak jest.
Zaraz pana odwiążę.
Powie instruktor na temat tutaj wyposażenia i tej ścianki wspinaczkowej. No proszę bardzo.
Na ścianie mamy drabinę Bahara, która nadaje się świetnie do treningu wspinaczki w przewieszeniu, żeby móc później pokonywać tą część, która jest dla bardziej doświadczonych osób. Na drabince można trenować jak i samą technikę, siłę, jak i możliwość wpinania liny poprzez dołożenie ekspresów. Ścianka posiada też stanowisko, tak jak tu widać, do slackline'a. Jest jeden punkt wpięcia, drugi po przekątnej. Można rozpiąć taśmę, na której ćwiczy się skupienie, równowagę. Bardzo dobrze pracują mięśnie głębokie. Można z tego korzystać, jest to zamontowane na stałe na ścianie. Każdy może przyjść i podpiąć sobie slacka lub wypożyczyć tutaj od nas i będzie mógł sobie z tego korzystać.
W tej chwili znajdujemy się po stronie zewnętrznej wieży, gdzie jest ścianka wspinaczkowa na zewnątrz wieży. Instruktor powie coś na ten temat.
Jesteśmy przed zewnętrzną ścianą wspinaczkową. Mamy tutaj cztery drogi, cztery linie wspinaczkowe. Trzy widzimy w tym momencie. Czwarta jest, gdy przejdziemy na prawo do slacka. Jest to jakieś urozmaicenie, bo można wychodzić, tak jak tutaj widzimy, kolorem czarnym i przejść na prawo po to, żeby z powrotem wrócić do góry. Tak jak mówiłem, jest to podzielone na trzy wyciągi. Można iść jeden, można iść drugi, można iść trzeci na samą górę. Przyjeżdżają ludzie z większych miast, gdzie nie mają możliwości trenowania wspinaczki wielowyciągowej, trenują przed wyjazdami w jakieś duże góry, Alpy, Tatry. Dzisiaj nawet był pan, który rezerwował na weekend miejsce, przyjadą trenować tutaj. Do dyspozycji mamy tutaj, to podejdziemy, Drogi, tak jak i w środku, o zróżnicowanych wycenach, w zakresie od czwórki do szóstki. Czyli od początku, dla początkujących będzie czwórka, dla takich zaawansowanych, średnio zaawansowanych będą drogi z zakresu 5 i 6. Ściana jest wysoka, jest to zewnętrzna ściana, więc odczucia nasze są zupełnie inne. Człowiek musi radzić sobie z ekspozycją, z tą przestrzenią, która jest wokół. Jest pionowa, więc robi to wrażenie, wisi się w pełnej ekspozycji. Zupełnie, zupełnie inne odczucia niż wspinamy się na takiej wewnętrznej ścianie wspinaczkowej. Żeby móc wejść, trzeba posiadać doświadczenie z zakresu wspinaczki z dolną asekuracją. Czyli korzystamy z tych punktów asekuracyjnych, które są tutaj widoczne. Wpinamy w nie ekspresy, taka taśma z dwoma karabinkami. Używamy do tego lin dynamicznych, żeby się asekurować i korzystamy.
Znajduje się w Nowej Rudzie nadal i kolega Janusz pokaże tutaj tereny byłej kopalni i co się obecnie tutaj znajduje.
Tutaj jest zakład przy jakiś, na miejscu byłej łaźni. To była łaźnia górnicza, została wyburzona i postawili zakład produkcyjny. A obok tutaj jest, tutaj właśnie znajduje się i ta żółta barierka, ten taki betonowy,
Okrąg jak gdyby.
to tam jest na dole jest szyb nowy, no, znajdował się szyb nowy 2, który został zasypany w tym roku. Zasypana została dziura, tylko na górze miejsce, w którym można badać gaz, który się wydobywa tam. A tutaj tam dalej był, znajdował się plac drzewny.
Tam gdzie ten ciągnik stoi.
Tam dalej, plac drzewny, gdzie tam dalej była suszarnia, ten duży budynek to suszarnia i plac drzewny tam znajdował się. Tam teraz puste pola są zostały tylko. No i to wszystko.